Witam Państwa serdecznie w kolejnym, piątym już odcinku cyklu Prosto z pola. Zgodnie z obietnicą powracamy na pola Ośrodka Hodowli Zarodowej Garzyn na plantację rzepaku ozimego. Nie było nas trzy tygodnie i widzą Państwo, jak wiele się zmieniło. Pojawiły się też nowe zagrożenia, takie jak chowacz podobnik i pryszczarek kapustnik. I o nich właśnie dziś zapraszam. Metodą wstępnej oceny występowania szkodników na plantacji jest czerpakowanie. Nie należy ono do metod powszechnie stosowanych, ale jest godne polecenia. Wykonuje się ją poprzez dwadzieścia pięć uderzeń czerpakiem, wchodząc od brzegu w głąb pola. Dzięki czerpakowaniu dowiemy się, jakie owady występują na plantacji i jaka jest mniej więcej ich liczebność. Jeśli w czerpaku znajdziemy szkodniki łuszczynowe, należy szczegółowo przyjrzeć się roślinom w celu określania progu ekonomicznej szkodliwości. Jeśli na plantacji wystąpią licznie oba gatunki, to progiem ekonomicznej szkodliwości dla chowacza podobnika jest jeden chrząszcz na dwie rośliny, w przypadku pryszczarka kapustnika jedna muchówka na trzy cztery rośliny. Wybierając insektycyd do ochrony rzepaku ozimego, powinniśmy kierować się szerokim zakresem rejestracji. Musimy jednak pamiętać, że w tym okresie na naszej plantacji obecne są owady zapylające. Dlatego konieczny jest wybór insektycydów o niskim ryzyku dla pszczół, aby zapewnić nie tylko bezpieczeństwo zapylaczy, ale także plon wysokiej jakości. Substancją czynną, która odpowiada na wszystkie potrzeby, jest acetamipryd zawarty w Mospilanie dwadzieścia S P. Produkt ten na przestrzeni lat został wielokrotnie przebadany, czego dowodem jest jego bezpieczna przyszłość w Unii Europejskiej. Dodatkowo jest to produkt systemiczny, zapewniający dłuższe działanie w szerokim zakresie temperatur. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że gospodarstwo, w którym się znajdujemy, we współpracy z naukowcami, między innymi z Instytutu Ochrony Roślin w Poznaniu, już wiele lat temu zapoczątkowało nowatorskie badania nad prawidłową ochroną zapylaczy. Wynikiem tych wieloletnich badań są między innymi obecne wokół pól pasieki pszczół. Pamiętajmy, że zasady dobrej praktyki ochrony roślin wskazują na potrzebę wykonywania wszystkich zabiegów wieczorem, po oblocie uprawy przez pszczoły. A więc życzymy Państwu dobrych wyborów, trafnych decyzji, a przede wszystkim skutecznej i bezpiecznej ochrony Waszych plantacji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.